Jan Wieczorkowski, urodzony w lutym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku w Rabce-Zdroju. Aktor teatralny i filmowy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku podjął studia na Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie, którą ukończył pięć lat później. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku otrzymał nagrodę za rolę tytułową w przedstawieniu Joko świętuje rocznicę w reżyserii Piotra Cieślaka. Aktor przez pewien czas spotykał się ze znaną piosenkarką Moniką Brodką, którą poznał w dwa tysiące piątym roku. Jednak po roku ten związek się zakończył. Obecnie jest żonaty z Urszulą Karczmarczyk. Mają dwóch synów, Jana i Wincentego. Andrzej Zaborski, urodzony w marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w Wałbrzychu. Aktor teatralny, filmowy i telewizyjny, także reżyser teatralny. Obecnie mieszka w Białymstoku. Absolwent P W S T w Warszawie. Występuje w Białostockim Teatrze Lalek od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Jest tam zatrudniony na stanowisku aktora lalkarza. Aktor jest szczęśliwie żonaty. Swoją żonę poznał w Białymstoku. Owocem tego małżeństwa jest dwójka dzieci. Córka Monika, która poszła w ślady ojca i zajęła się aktorstwem, i syn, który został prawnikiem. Wojciech Solarz, urodzony w kwietniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku w Michalinie. Aktor teatralny i filmowy, reżyser i scenarzysta. Jest absolwentem Akademii Teatralnej w Warszawie, którą ukończył w dwa tysiące drugim roku. W dwa tysiące pierwszym roku miał miejsce jego debiut teatralny na scenie stołecznego Teatru Ochoty. W dwa tysiące osiemnastym roku miał premierę jego pełnometrażowy debiut reżyserski i scenariuszowy Okna, okna. W dwa tysiące piątym roku ożenił się z aktorką Kamilą Bar, która w dwa tysiące drugim ukończyła Akademię Teatralną w Warszawie. Poznali się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku podczas egzaminów do tej właśnie uczelni. Małżeństwo to zakończyło się rozwodem w dwa tysiące piątym roku.
Obecnie aktor ma nową partnerkę o imieniu Joanna. Parze niedawno urodziło się dziecko. Emilian Kamiński, urodzony w lipcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego w Warszawie. Aktor i reżyser teatralny, filmowy, musicalowy i dubbingowy, wokalista i pisarz. Po ukończeniu Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku zadebiutował w pierwszym spektaklu Teatru na Woli. Na dużym ekranie zadebiutował w filmie Jana Łomnickiego Akcja pod Arsenałem. dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące piątego za zasługi w pracy artystycznej został odznaczony Złotym Krzyżem Zasługi. Jest bratem aktorki telewizyjnej i teatralnej Doroty Kamińskiej. Z żoną Justyną Sieńczyło, aktorką teatralną i telewizyjną, absolwentką warszawskiej P W S T i aktorką Teatru Powszechnego w Warszawie, mieszka w Józefowie pod Warszawą. Ma trójkę dzieci, Natalię z pierwszego związku, Kajetana i Cypriana z obecną żoną. Małgorzata Sadowska, urodzona we wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w Lipnie. Aktorka telewizyjna i teatralna. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku ukończyła studia na P W S T w Warszawie. Aktorka Teatru Polskiego w Warszawie, a od dwa tysiące jedenastego związana z Teatrem Zagłębia w Sosnowcu. Aktorka od wielu lat jest związana z aktorem Krzysztofem Banaszykiem. Zakochani poznali się jeszcze na studiach. Owocem tego związku jest dwójka dzieci, syn Jan i córka Maja. Maria Mamona, urodzona w kwietniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku w Krasnymstawie. Aktorka telewizyjna i teatralna. Została nagrodzona nagrodą imienia Elżbiety Czyżewskiej dla najlepszej aktorki w dwa tysiące siedemnastym roku. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym ukończyła studia na Wydziale Aktorskim Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie i zaraz po studiach rozpoczęła pracę w Teatrze Współczesnym. Była żoną reżysera i pisarza Ryszarda Bugajskiego, który studiował filozofię na Uniwersytecie Warszawskim i reżyserię w Państwowej Wyższej Szkole Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej imienia Leona Schillera w Łodzi, którą ukończył w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Reżyser zmarł po długiej chorobie siódmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Jacek Bromski, urodzony w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku we Wrocławiu. Scenarzysta, reżyser, producent filmowy i działacz kultury. Był reżyserem całej trylogii U Pana Boga. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego studiował malarstwo na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt drugi do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego polonistykę na Uniwersytecie Warszawskim. Był mężem aktorki Anny Romantowskiej, która w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku ukończyła studia na P W S T w Warszawie. Małżeństwo to zakończyło się rozwodem. Obecnie jest żonaty z młodszą od niego o trzydzieści lat menadżer kultury, doktor nauk ekonomicznych w zakresie zarządzania, a w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące piętnastego podsekretarz stanu w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego Moniką Smoleń. Parze jakiś czas temu urodziło się dziecko. Irina Lachina, urodzona w sierpniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku w Bielcach, w Mołdawii. Rosyjska aktorka filmowa i teatralna. Za rolę Marusi w filmie Jacka Bromskiego otrzymała nagrodę Video Studio Gdańsk na dwudziestym trzecim Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych. Studiowała w Szkole Teatralnej imienia Szczukina w Moskwie, którą ukończyła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Debiutowała jako dziecko w rosyjskim filmie Dzień dobry, przyjechałem z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym poślubiła rosyjskiego aktora Olega Budrina, z którym ma córkę Marię, urodzoną osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.